Po 9 kilometrach podjazdu i kilometrze wypychu osiągnęliśmy pierwszy punkt widokowy.
Tankowania.
<laughs> Tankowania. I tak to wygląda. To jest początek dzisiejszej relacji. Ze specjalną dedykacją <laughs> dla kolegi Wojtka. Po kolejnych kilkuset metrach wypychu osiągamy oto coś takiego. Krzysiu, może <laughs> kurwa jakiś komentarz? Jest chujowo, nie? Ogólnie jest chujowo, zero widoków.
Bunkrów nie ma, <laughs> i tak jest zajebiście.
Przed nami ostatki zdobywania wysokości. Za chwilę osiągniemy Kryżawę, później Lukę, troszkę w kosówce na Weternę, a później tylko w dół. Jak tam, Krzysiu? Juhu! <laughs> Nie ma entuzjazmu u kolegi. Znienawidził mnie. Także bagienko jest. Bo chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto.
Nie wiem, czy ci opowiadałem, ale pewnie tak jak byliśmy takim kilometrem, to kurwa jak się wypierdoli do kałuży, to tylko głowę miał suchą.
<laughs> Tylko głowę miał suchą.
Było coś takiego jak tu powiedzmy, tylko że się jechało, nie?
No.
I zahaczył kierownicą, kurwa, o to, odbiło go. Już tak leci, leci, nogi mu brakło, plum.
Jechali, jechali, aż dojechali.
Za chwilę przyjdzie pora na odróżnienie mężczyzn od chłopców. My chyba miękkimi chujami nie jesteśmy robieni, także może sobie poradzimy. Nie dla piździ pączków.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, I then produced my rapier. I said, "Stand and deliver. Oh, the devil he may take ya." I took all of his money, and it was a pretty penny. I took all of his money, yeah, and I brought it home to Molly. She swore that she loved me, no, never would she leave me. But the devil take that woman, yeah, for you know she tricked me easy. My shattering, da ma doo da ma da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jarro.
To co, Krzysiu?
Kolejny punkt tankowania.
Specjalne przesłanie dla tych, co ich nie ma, tak? Za tych, co nie mogą. Zdrówko.
Drunk and weary, I went to Molly's chamber, taking Molly with me, but I never knew the danger. For about six or maybe seven, yeah, in walked Captain I jumped up by my pistols and I shot 'em with both barrels. Yeah, mushering, da ma doo da ma da. Yeah. Whack for my daddy, oh. Whack for my daddy, yo. There's whiskey in the jarro. Yeah, whiskey. Yo, whiskey. Now some men like fishing, and some men like the fowling, and some men like to hear the cannonball roaring. Me, I like sleeping, especially in my Molly's chamber. But here I am in prison. Here I am, the ball and chain, yeah. Mushering, da ma doo da ma.
Czy ta wycieczka była godna tej mordęgi, tej 15-kilometrowej pod górę?
No była.
Dla mnie w sumie też. Ale na koniec jeszcze mamy coś do przejechania.
Whack for my daddy, oh. Whack for my daddy, yo. There's whiskey in the jarro, yeah. Whiskey in the jarro, yeah. Mushering, da ma doo da ma da. Mushering, da ma doo da ma da. Hey, mushering, da ma doo da ma da. Mushering, da ma doo da ma da.
Kurwa, wykończył mnie ten zjazd fizycznie.
Fajny ten dropik.
Ja pierdolę.